W sobotę pierwszego marca rozwiązujemy quizy filmowe i dla tych, którzy nie widzieli jeszcze żadnego odcinka na tym kanale, to informuję, że najpierw rozwiązujemy kilka takich quizów, które pojawiają się raz dziennie i dlatego ten odcinek wychodzi raz dziennie, a potem rozwiążemy trzy quizy ze strony Sporcle i właśnie teraz kapnąłem się, że wybrałem tylko dwa, więc potrzebuję moment pauzy. Wy nie widzieliście mnie, znaczy pauza była u Was zero przecinek jeden sekundy, a my wracamy i robimy Cinematrix. Mamy sześć podpowiedzi w kolumnach i w rzędach i na styku podpowiedzi musimy wpisać w odpowiedniej kratce odpowiedni tytuł filmowy, w sensie odpowiedni, żeby pasował do obu podpowiedzi. To nie oznacza, że będzie tu tylko jeden tytuł, możemy wybierać i zobaczymy, jak popularne one będą wśród innych odpowiadających. Tytuł ma jedno albo dwa słowa, sto milionów dolarów zarobione na box office, data premiery dwa tysiące dwa tysiące dziewięć, Cillian Murphy, Emma Stone i Christopher Nolan. To nasze podpowiedzi. Hmm, bardzo chcę wpisać breakf- śniadanie na Plutonie, ale chyba nie da rady. sto milionów dolarów. dwa tysiące do dwa tysiące dziewięć zrobimy dwadzieścia osiem dni później. Tytuł, który ma jedno albo dwa słowa i zawiera Cilliana Murphy. Możemy zrobić na przykład Incepcję. A, mogłem zrobić Sunshine, byłoby lepiej. sto milionów dolarów na box office i chcę... Czy chcę spróbować zaryzykować, że Sunshine zarobiło w sumie sto milionów dolarów? Po co, po co człowiek ryzykuje? Ajajaj, dobra. Emma Stone. Jedno albo dwa słowa. Poor Things. dwa tysiące dwa tysiące dziewięć spróbujemy Zombieland. sto milionów dolarów na box office. <laughs> Spróbujemy Crazy, Stupid Love. Nie wiem, nie wiem, po co utrudniam sobie rzeczy, ale dobra, przynajmniej to zarobiło tyle. I Nolan. Możemy zrobić na przykład Following. Może Insomnię zrobimy, o, raczej Insomnia. Bo tu możemy dać Batmany jakiekolwiek, tu możemy dać na przykład Batman Begins, a tutaj The Dark Knight. I chcę zobaczyć, jakie rzadkie filmy wybrano z Cillianem Murphy, bo to jest, to jest ciekawe. Dobra, tutaj Oppenheimer, wiadomo, Easy A, Superbad, La La Land, to są ten, te najpopularniejsze odpowiedzi. A najmniej popularne? O! Znam tylko, kojarzę tylko istnienie filmu Transcendence. Tutaj bym się nigdy nie domyślił. I Doodlebug też nie wiem, co to jest. Batman Begins. No ale Nolan nie ma aż tak dużo e, filmów, więc nawet jestem zaskoczony, że wyciągnęli jakiś taki, który nie wiem, czy to jest short na przykład, albo coś takiego. Dobrze, przechodzimy do, do Moviedle. Mamy jednosekundowe streszczenie filmu. Ech.
<clears throat> Na razie nic mi to nie powiedziało. Więc wpisałem film o rowerach z Josephem Gordonem Levittem. Jeszcze nie mignęła mi żadna znajoma twarz. Hmm, może spróbujemy Adventureland? Nie. Grown Ups? W ogóle, w ogóle nie widzę, co to jest. Może to jest Eurotrip z jakiegoś powodu. Znaczy, nie wiem, z jakiego powodu by był. Ale też te klatki nie wyglądały jak Eurotrip. No nic mi to nie mówi. Aqua World. I ostatnie, ostatnie sześciosekundowe streszczenie. Good Luck Chuck. Widziałem tytuł. Kojarzę gra, ojej, komik Dana, Dan, Dane, Dane Cook i Jessica Alba. Nie był to zbyt dobry film, ale była przynajmniej Jessica Alba. Mamy frame, kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Mamy jakiś tutaj zegarek od matki, a jak zegarek, to oczywiście wiadomo, że wpiszemy Pulp Fiction, mimo że to oczywiście nie, nie ten zegarek. Ok, przechodzimy przez jakiś labirynt. Insignificance, jako nie, <laughs> nie znam tytułu, ale może być. Ok. <laughs> So. Do góry nogami. A nie rozpoznaję tej aktorki. Piszemy Inception. No jest szansa, że to jest oczywiście jakiś horror. Ojej, Sean Penn. I rozmawia z Michaelem Douglasem w filmie The Game. Tak jest. Dawno nie oglądałem. Jak będzie rewatch od początku wszystkich filmów Davida Finchera, który sobie zafunduję, to z przyjemnością do tego też oczywiście wrócę. dwa tysiące drugi rok, dwudziestego siódmego września, mamy pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów, mamy informacje na temat wyników finansowych i kupujemy podpowiedzi za jakieś tam randomowe punkty. Tutaj nie, nie widać pode, pode mnie, ale to jest, mamy reżyser Andy Tennant, gra Reese Witherspoon i Josh Lucas. Czasami to, czego szukasz, jest dokładnie tam, gdzie to zostawiłeś. I Patrick Dempsey. I oczywiście to będzie romantyczna komedia.
Aha. Jak mamy Alabama, to będzie oczywiście Sweet Home Alabama. Zapomniałem, że w tej wersji Josh Lucas gra tego ziomeczka, który, którego ona zostawiła w Alabamie, a Patrick Dempsey gra e, bo, bogackiego kolesia z miasta. Przechodzimy do DreamWorks. On nie szuka kłopotów, tylko je nosi. Jackie Chan. E, był film, który nazywa się Tuxedo, w którym chyba grał z Jennifer Love Hewitt, jeśli dobrze pamiętam. Też, no wiadomo, że Jackie Chan lepiej, lepiej było, jak było w tych niehollywoodzkich produkcjach, no ale bierzemy, przyjmiemy to, co dostaniemy. Tim Story. Jeśli Tim Story, to mu kojarzy mi się tylko to, że reżyserował Fantastyczną Czwórkę, ale nie wiem, <clears throat> czy to jest jeszcze rok na Fantastyczną Czwórkę. No właśnie, jest Ice Cube i Anthony Anderson. Everyone's Getting Lined Up. To może w Barber Shop. Ciekawe, wzięli Tima Story do tego, do tego, żeby wyreżyserował Fantastyczną Czwórkę po Barbershopie. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Ok, i teraz mamy jakiś duży film. dwadzieścia cztery tygodnie na box office. Gra w nim Nia Vardalos. To oznacza, że to musi być Moje wielkie greckie wesele. Sama napisała scenariusz. I potem z tego chyba trzy części bodajże wyszły. osiemnaście milionów. Niektóre przyjaźnie trwają na zawsze. Czy to, czy ci się to podoba, czy nie. Goldie Hawn i Susan Sarandon. Ojej. Nie mam pojęcia. Banger Sisters. <laughs> Okej, niech będzie. Niech będzie. Taki film też czasami musi być. Wiadomo, że tutaj hiciorem z tego okresu jest Moje wielkie greckie wesele. Cine to Nerdle. Mamy pierwszy quiz, to jest szesnaście podpowiedzi i pięć tytułów na tych kolorowych paskach do zgadnięcia. Mamy mm, podpowiedzi, które tutaj są, widzę, aktorami i reżyserami. Ryan Coogler, Tessa Thompson, Michael B. Jordan, to musi być Creed. Kogo tutaj jeszcze potrzebuję dołożyć? Regina Hall nie. Colman Domingo, Forest Whitaker, Oprah Winfrey, mm, Antoine Fuqua, Denzel Washington. Ok, tutaj się udało zrobić The Butler faktycznie. Fuqua, Washington.
Okay. Jak jeszcze inaczej? Kevin Hart, Terry Crews. Okay, Wood Harris jest w Creedzie trójce. Ok, tego bym na pewno nie wiedział. Denzel Washington, doktor Dre i Antoine Fuqua i Terry Crews. A tutaj mamy Death at the Funeral i Training Day. Ojej, bez Ethana Hawke'a. Nie pamiętałem, że na przykład Terry Crews jest albo doktor Dre w tym filmie, więc też ciężej mi było to wskazać. A teraz robimy film w przeciwnym kierunku, na zielono. To znaczy, że musimy wykorzystać podpowiedzi, które, które już wcześniej użyliśmy. Tylko, tak jak mówię, z góry na dół. Tego w ogóle nie kojarzę. Ryan Coogler. Colman Domingo, Terry Crews. Sorry to Bother You. Nie, nie rzeczywiście, nie, nie, nie skojarzyłem tego filmu. Forest Whitaker, Tessa Thompson, Danny Glover i Terry Crews. Drugi quiz Cine to Nerdle to szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które je łączą. Te motywy mogą być bardzo różne, bo to może być prosta rzecz typu na przykład aktorzy albo reżyserowie, ale może być też na przykład, nie wiem, zwierzę w tytule albo coś w tym stylu. Okej, już pierwsze, co mi się rzuca w oczy w The Impossible i Pompeii, to będzie katastrofa naturalna. San Andreas też i Twister. Knock at the Cabin, San Andreas i They Live. Hmm. Chciałem powiedzieć, że koniec świata, ale nie pasuje mi to. They Live, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery i Clockwork Orange. Na podstawie powieści. <laughs> Jeepers Creepers, Hocus Pocus, Fright Night i Ricky Stanicky, filmy, które się rymują. Dream House, mamy rodzaje domów. A, i Brainwashing będzie, ok. <clears throat> Brainwashing jest w... Ok, w They Live, Clockwork Orange, to wszystko, dobra, wszystko się zgadza. No tu muszę po prostu przełożyć, e, przełożyć właściwy do tego, żeby zrobić zielone. They Live, Roddy Piper, San Andreas oczywiście Dwayne The Rock Johnson, Knock at the Cabin jest Dave Bautista i Ricky Stanicky. Absolutnie nie mam pojęcia, ale zakładam, że to pewnie będzie Stone Cold Steve Austin, bo on e, to jest jeszcze jeden z tych zapaśników z tą większą karierą. A teraz przechodzimy do Sporcle. Mamy trzy quizy. Pierwszy, już teraz zostali nam tylko panowie do zgadywania w dekadach, czyli postać mm, męska, która pojawiła się w kinie w latach pięćdziesiątych.
I Spencer Tracy, Father of the Bride, nie wiem, on w remake'u się nazywał George, ale widzę, że tutaj jest inaczej. African Queen, Humphrey Bogart, nie mam pojęcia. John. Nikt się nie nazywa John, a kto się nazywa Daniel? <laughs> Tutaj Greatest Show on Earth, Jimmy Stewart jest Pennywise'em. <laughs> O, przynajmniej Buttons the Clown, jak zadziałało. Alan Ladd, Butch Cassidy. Może Liberty Valance, może Wyatt Earp, może Doc Holliday. Nie ma, dobra. A Star is Born, James Mason. On na pewno się nie nazywa tak jak e, tak jak w nowej wersji z Jackson Maine, grany przez Bradley'a Coopera i nie wiem, jak się nazywa postać Jamesa Masona. Court Jester, nie wiem. Around the World, e, Cantinflas, będzie Fogg, nie? To nie jest on? Bridge on the River Kwai, Alec Guinness, nie wiem, którego gra tam generała czy kogoś. Cat on a Hot Tin Roof, nie wiem. I Some Like It Hot, postać Jacka Lemmona też mi jest z imienia nieznana. Dowiedzmy się. Stanley T. Banks, Charlie Allnut, Shane. Ok. Norman Maine. A, czyli Jackson Maine jest zamiast Norman. Mamy Huberta Hawkinsa, Passepartout, Colonel Nicholson, ok, czyli jest pułkownik, przepraszam za tego generała, Brick Pollitt, Jerry i Daphne. Trudne, pozostaje nadal trudne. Te w poprzedniej dekadzie było troszeczkę łatwiejsze. A teraz przechodzimy do innego typu quizu. Mamy tak zwany diagram Venna. Nie wiem, czy to się poprawnie po polsku nazywa. I musimy osiem y, tytułów filmowych tutaj kliknąć, żeby pasowało tak połączenie, na przykład żeby była podróż w kosmosie, podróż w czasie, roboty, cyborgi, androidy. I ten film, który będzie tutaj, będzie połączeniem robotów, cyborgów, androidów i podróży w czasie. Więc zobaczmy, jaki mamy pierwszy. E T. Na pewno Space Travel. Zostawmy sobie. Ludzkie dzieci. Nie ma time travel, nie ma cyborgów, nie ma androidów, nie ma podróży w kos kosmosie. Ko kosmosie. Back to the Future jest time travel tylko. Terminator jest. Są roboty, cyborgi, androidy, ale nie ma podróży w kosmosie. Planeta Małp. Wbrew pozorom nie ma space travel, nie? Czy jest? Blade Runner. Tu nie ma podróży w kosmosie, ale są cyborgi, roboty i androidy.
Star Trek Pierwszy Kontakt brzmi, jakby to jakby wszystko tutaj pasowało. Obcy. Podróż w kosmosie na pewno. Roboty, cyborgi, androidy też są. E T. Tylko Space Travel chyba, nie? Planet of the Apes. Space Travel i Time Travel. Czy... Dobra, Star Trek będzie pierwszy i Planet of the Apes jest wszystko. Dobra, i została na, został nam ostatni quiz, czyli quick, click, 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 boom. A click, click, boom oznacza, że musimy klikać bez pomyłki, bo to jest pole, mm, pole minowe, na e, obrazek, który pasuje do podpowiedzi. Ujawniono, że Rhett Butler ma to w tyłku i to jest oczywiście Gone with the Wind. E, oryginalna historia e, Cruelli de Vil jest w Syn Cruelli. Wprowadziło nas do prawdziwego Fokkera. To będzie Meet the Parents. Poradziło, nauczyło nas, żebyśmy nie zadzierali z Pennywise'em w It. Knives Out, Knives Out Mystery to jest oczywiście Glass Onion. Gary Oldman, którego się nie dało poznać, no to to będzie w filmie najprawdopodobniej Hannibal? A, nie, Darkest Hour. <laughs> Okej, jest, jest kilka filmów, w których Gary Oldman gra mocno przebrany. Anthony Hopkins, którego się prawie nie dało poznać. Ciekawe. Hitchcock. Pokazało nam zagrożenia, które wiążą się z zabiciem psa John Wick. Udowodniło, że ludzie e, mogą zakochać się w A I. I chciałem powiedzieć, że, <laughs> że pasowałoby też, żeby była e, Ex Machina, ale będzie chodziło o Her. Okej, e, zaburzyło grawitację, bo mieliśmy dziecko, które chodziło na suficie, to jest Trainspotting. Heroiczna, prawdziwa historia Paula Rusesabaginy. To musi być Hotel Rwanda. Dzieje się w Detroit. Robocop. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny. Do usłyszenia. Pa.